W trakcie uroczystości 28 osób, sportowców i działaczy sportowych otrzymało nagrody pieniężne i rzeczowe za działalność i sukcesy sportowe w roku 2014.
Myślę, że dla sportowców powiatu sieradzkiego był to dobry rok, bo w ogólnej rywalizacji powiat sieradzki plasuje się na szóstym miejscu, co przy, powiem, skromnych nakładach finansowych na sport jest to ogromnym osiągnięciem. Pragnę pogratulować wszystkim zawodnikom z terenu naszego powiatu, że to dzięki ich pracy, zaangażowaniu i dobrym wynikom możemy powiedzieć, że jesteśmy na punktowanej pozycji.
Nagrodzeni pracują na co dzień w 6 klubach sportowych z Sieradza: Międzyszkolnym Uczniowskim Ludowym Klubie Sportowym, Kajakowym Klubie Sportowym, Klubie Sportowym Żeglina, Międzyszkolnym Ludowym Uczniowskim Klubie Sportowym Żeromski, Sieradzkim Szkolnym Związku Sportowym i Radzie Powiatowej Zrzeszeniu Ludowych Zespołów Sportowych.
Najlepszy sezon w życiu. No, wyniki się udały, forma wystrzeliła, no i efekty są. No, na razie planem jest rozwijanie się, przeszedłem do następnej kategorii, no i trzeba po prostu wejść w tą kategorię dobrze.
Bardzo dużo startów miałem, w różnych biegach brałem udział ponad 20 razy. W tym zdobyłem 2 medale Mistrzostw Polski, pokazałem się na kilku biegach za granicą, także myślę, że ogólnie podsumowanie bardzo pozytywne, ale jak zwykle stawiam sobie poprzeczkę coraz wyżej. Przyszły rok kolejne jakby wyzwania i miejmy nadzieję, że wyjdzie to równie fajnie jak w tym roku. Jeżeli chodzi o wyniki, jeżeli ja mogę mówić o swoim klubie, o lekkiej atletyce, jeszcze nie mieliśmy takiego roku, gdzie byłoby tylu medalistów Mistrzostw Polski, a z drugiej strony trzeba też mówić o tym zapleczu, bo u nas cały czas rodzą się te młode talenty, mamy naprawdę bardzo fajny potencjał, dużo młodych zawodników. Jeżeli one pójdą dobrą drogą, będą fajnie rozwijane przez trenerów. Do tego myślę, że jeżeli dodamy to, że mamy takie imprezy jak dzisiaj, czyli podsumowanie sezonu, gdzie ci młodzi zawodnicy mogą dostać jakąś motywację na przyszłość, dostać jakąś nagrodę, na pewno dla nich to jest duży, duży kopniak, żeby trenować dalej i promować jakby miasto i powiat.
Był to rok udany, chociaż nie powiem, że liczyłem może na więcej, no ale tak to powinno być, że zawsze sportowiec powinien dążyć do wyników wyższych. No, czterech zawodników obecnie jest zakwalifikowanych do kadry Polski juniorów, także jest to najwięcej chyba w historii Żegliny, żeby w jednym roku czterech zawodników było zakwalifikowanych. No, sądzę, że przyszły rok potwierdzi to, że no, będziemy szli do przodu i będą jeszcze lepsze wyniki jak w tym roku.
Starostwo Powiatowe planuje w przyszłym roku kolejne inwestycje związane z rozwojem infrastruktury sportowej.
Chcemy przede wszystkim wybudować boiska sportowe przy naszych szkołach ponadgimnazjalnych na terenie miasta Sieradz. Te boiska mają służyć nie tylko młodzieży uczącej się w danej szkole, ale wszystkim mieszkańcom powiatu sieradzkiego, a tutaj mówimy głównie miasta Sieradza. Mam nadzieję, że te boiska pozwolą na to, żeby ten sport jeszcze lepiej się rozwijał i że nasi przedstawiciele naszego powiatu będą uzyskiwać coraz lepsze wyniki.
Poza gratulacjami i nagrodami na zakończenie wyróżnieni mogli również skosztować pysznych tortów.